Yo widzowie, siemanko, z tej strony Szczupi. Dzisiejszym odcinkiem zaczynamy Road to Top 1 Polska. W Brawl Stars oczywiście. Droga będzie na pewno ciężka, długa i kręta, ale jestem pewien, że się uda. W zeszłym tygodniu wróciłem do Brawl Stars po 4 latach przerwy i mam 26 tysięcy pucharków. A top 1 w Polsce ma obecnie ile? 125 tysięcy. No tak. Czyli jak tylko zrobię razy 5 to, co już mam, to na luzie będę top 1 Polski. No przecież gdzie tu jakiś problem? A z racji tego, że dopiero wróciłem, to dzisiaj delikatnie się porozeznamy w grze i postacią, na której mam na jakąś najmniejszą rangę, ponabijamy na jakimś nowym trybie, którego nie znam. W poprzednim odcinku dosłownie odblokowałem jakąś nową postać, jakiegoś Chucka. Nawet nie wiem, na czym on polega, ale go ulepszę, bo w sumie mam dużo kasy z tego, co widzę, więc na 8. poziom jakoś powinno starczyć. I zagramy ten walentynkowy tryb jakoś z bombonierkami. Jeden mecz na nim zagrałem w poprzednim odcinku. Ogólnie w poprzednim odcinku ogłaszałem moje odejście od Clasha, w którego całkiem ostatnio wymiatałem, ale z racji tego, że dodali 16 level, to nie da się ukryć, że delikatnie zniszczyli grę. Mam nadzieję, że to się nie stanie w przypadku tej gry. Dobra, już mam dwa fragi, Boże, jestem zarąbisty, przysięgam. Ten jeden mecz, który zagrałem dosłownie w poprzednim meczu, to również tak się skończył, że... Dobra, patrzcie to. Dobra, okej, nice. Więc jest 4 do tego, jaką on ma superkę. A, o, to jest ten, co ten jakieś dziwne tory rozstawia. No tak, coś takiego było, nie? Walnąłem superkę, ale nie przyciągnęła tych torów? To dziwne. Dobra, muszę tą bombonierkę im walnąć na głowę i to powinno starczyć. Tak, nice. Tutaj się zaraz zrespi jedna. O! Okej, dobra, teraz ja wysadziłem się, ale wygraliśmy, to był szybki meczyk. I mniej więcej tak pewnie dzisiaj będą wyglądać, bo żeby zacząć nasz road do 100 koła, nie, to trzeba na tych postaciach, na których miałem co najmniej 500 pucharków, ponabijać to, a to będzie szło dość łatwo, bo to zwykle jakieś boty grają, z tego co pamiętam. W ogóle parę osób w poprzednim odcinku mi nie uwierzyło, że nie grałem 4 lata, no ale sami możecie sprawdzić, że ostatni odcinek z Brawl Stars pojawił się 1 lipca 2022, to jest całkiem porąbany wynik, nie? Ale możecie mi uwierzyć naprawdę, bo tak się składa. W sensie rozumiem, że można było nie uwierzyć, bo tam była taka sytuacja, że miałem zadymiarza Miko odblokowanego, który jest całkiem, nie da się ukryć, nowy. Boże, co ja zrobiłem? W mega głupi sposób wybuchłem, ale no dobra. Dobra, teraz ja wysadziłem obu, nice. To było całkiem tough, więc teraz muszę jakoś im tak rzucić tak bang. Także się tego nie spodziewali, bang. Dobra, ten wysadził się.
Dobra, czy ten wysadzi się? Ale jestem w to dobry, ty. Przysięgam. Ej, ten tryb jest w sumie fajny pod tym względem, że tutaj się nie ginie. Ginie się tylko od tej bombonierkowej bomby, nie? A jak się zabije kogoś tak normalnie, w normalny sposób, to on się po prostu zamraża i łatwiej go tą bombą trafić. Co my tutaj mamy? Pewnie znowu 100 golda. Chyba że to jakaś nowa postać, to wtedy się zdziwię. A nie, to oczywiście nowy tylko i wyłącznie skin. Ale mam epickiego dropa jeszcze. Nie wiem nawet, co dostałem. Łatwo będzie ponabijać, jeśli coś się mega dużego zmieniło przez te 4 lata, to dajcie mi znać, nad czym mam najbardziej pracować, nie? Jeśli chcę dobić 125 tysięcy puszek. Nie wydaje mi się, że to było dużo, prawda? No Boże, ja to wygram 1 na 2, zobaczcie sami. Zobaczcie, bęk, dobra, 3-0 i bęk, 4-0, dobra, nie mam pytań, nie? Czy ktokolwiek uwierzy w to, co widzi? Dobra, bęk. Czy to jest koniec gry? Nie jeszcze, bo trochę złe prediction zrobiłem, ale jakieś pół minuty to trwało, nie? To nie da się tego wytłumaczyć, przysięgam. Mam kolejnego tego dropa, więc robimy jeszcze raz coś. 500 monet tym razem, fantastycznie. No ja ogólnie pewnie dużo rzeczy nie wiem, będę musiał na bieżąco odkrywać, ale dajcie mi znać, nie wiem, czy się opłaca kupić karnet, czy coś w tym stylu. To będzie dosyć ciekawe według mnie odkrycie. Dobra, czy od razu dwa fragi wlatują? Nie, ale mój teammate zrobił, więc spoko. Tutaj ja bym poczekał na swoim miejscu. Bang. Okej, skoczył na mnie El Primo. A, pamiętam te czasy, jak się robiło El Primo. Dobra, dobra. Byleby na mnie nie rzucił. Ty, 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 wychilluj. Ops. Dobra, bang. Trafiłem teraz ja. Klasa. 4-1 już. Czy trafiłem? Nie. Okej, nie udało się. Widzę, że walczył tam zaciekle. I czy to starczy? Nie. Ale teraz proszę. Dobrze, jest 5-1. Czy mu ziomek sobie poradzi? Czy zostawić mu wolną rękę? Czy lepiej wszystko wziąć we własne ręce? No jak widać, sam sobie poradził, więc randomy czasami lepsze. O proszę, ile misji mi się nabija, no nie dziwię się. Dobra, epicki, proszę mityczny, proszę legendarny. Nie ma legendarny. O jest! Nice. A jest jeszcze coś ponad legendarny? Tego nie wiem. Czy to jest nowa postać w ogóle? Nie, pewnie skin. <gasps> O, ten dobry jest, Boże, on kiedyś kosztował 150 gemów, a to było dużo. Więc nice, dobry legendary drop. No ale oczywiście muszą mnie jakoś przekabacić, nie? Pewnie takie dropy dają każdemu, kto wraca do tej gry z tak długiej przerwy. No ale z tego co widzę, gra w to dużo więcej ludzi, słuchajcie. W sensie, tak jak Clash miał takie epizody, on zakładam, że tak z pół roku temu, tam w sierpniu czy we wrześniu, on był popularniejszy niż Brawl Stars. No ale Brawl Stars stawia, zakładam, na taką dość porządną konsekwencję w swoich działaniach i na długość, na trwałość swoją, nie?
Więc w sumie tego trochę nie rozumiem, bo twórcy są ci sami, nie? Ale to był szybki mecz, co tu się w ogóle dzieje? Tego nie rozumiem, bo Clasha zniszczyli tą decyzją o wprowadzeniu 16 levelu. A tutaj, nie wiem, w jakiś sposób jeszcze ta gra prosperuje i widzę, że ma się całkiem dobrze. Pewnie tak się miała przez ostatnie 4 lata, więc całkiem nieźle. Dobra, i patrzcie, robię prediction, rzut, bang. Dobra, jeden leży. Nice. Tutaj nie akurat nie trafiłem. Trzeba się cały czas ruszać, nie? Bo wtedy jest najmniejsza szansa, że nas zgniotą. No ale jak widzę, jest całkiem dobrze, nie ma co się obawiać. Jeśli myślicie, że was nie widać, to się mylicie grubo. Oj! Teraz ja się trochę głupio wywaliłem, mam nadzieję, że mój teammate ich okiełzna. Proszę. Dobra, jeden siedzi. Najlepiej może się tym zająć. Patrzcie, ten leży chyba jeszcze raz, a jak nie, to oj, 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 tutaj dwa razy dość słabo zrobiłem. Ty, tutaj już na 50 pucharkach zaczynają bardziej ogarniać. Dobra, ten siedzi w końcu, nice. I teraz został jeden frag. Ziomek se podrzuca. No co robisz? Dobra, czy to siądzie? Tak, najwyraźniej. I to jest koniec rozgrywki. Muszę się delikatnie rozkręcić, wybaczcie, nie? Ale tak, żeby wróciło mi takie flow mówienia, flow wszystkiego. Tutaj widzę, że na żywo się rozgrywają teraz jakieś... Nie wiem, co ja klikam. Rankingowy jakiś. Dobra, gram jakiś rankingowy. Nie mam pojęcia. Klikam, co pierwsze mi przyjdzie na myśl. Zadymę gramy z tego, co widzę. A to jest to, co się odrzuca tych zadymiarzy. Ja mam wybrać nie kogo zbanować, tylko sobie jakiegoś. Okej. Dobra, zagram Coltem. Colt to mój gołcik. Pamiętam, że kiedyś byłem taki spocony Coltem, no ale wiecie, tak bywa, nie? No w sumie mógłbym wziąć Mortisa, ale patrzcie, nie mógłbym zrobić tego. Nie mógłbym wtedy zrobić tego, co mam zamiar teraz. Czyli tutaj bang, bang. Boże, pamiętam tą mapę. To się tak dobrze gra. Ta gra jest dosyć skillowa. Chociaż na pewno nie bardziej niż Clash. Dobra, czy on mnie wywali? O, wywalił mnie! Ej, ja myślałem, że on nie ma takiej mocy. No dobra, jestem w stanie to przyjąć jeszcze, że się wywaliłem teraz. Bo ja mam pomysł, ja mam przecież ten gadżet, który... Ziomek, nie wychodź z gry! Nie! Co za lamus. O proszę. Więc widzę, że muszę tam rozwalić to wszystko. Proszę, żeby ten Barley nie wyszedł z gry. To będzie straszne dosyć. A tutaj jest jeszcze to jakieś hiperdoładowanie. Nie pamiętam, co to dawało, ale jak widać <laughs> chyba nie wiem, co to dawało, ale wiem, że źle tego użyłem dosyć. No dobra, i co zrobisz? Czy któryś z was ma jakąś moc zniszczenia tej ściany? Oby nie. Oby cholerka jasna nie. Proszę, proszę. Czy to siądzie? Oby? Tak jest, jest pierwszy gol. Zasłużyliśmy na niego z pewnością, gramy lepiej. Mimo tego, że jeden z naszych ziomków prawie że opuścił nas na chwilę. To było dość szybkie. Czy coś zarobiłem z tego? Czy W sensie, czy jakieś pucharki z tego zarobiłem, czy jakąś rangę trzeba odblokować. Tutaj mam jakąś brązową. Aha, w taki sposób to działa. Jest jakiś karnet pro. No oczywiście ta gra, nie wątpię, też jest pay to win. Była i będzie, zakładam też. Ale cóż począć. Dobra, co teraz wybrać? No napad chyba wezmę Dynamike'a. Też mi się nim dobrze grało. Dobra, zobaczymy, jak to pójdzie. Ale mam OG skina tego z PSG. Dobra, czekaj, ten siedzi. Dobra, nice. Możemy iść. Zostawia Surge'a, żeby coś tam pobronił. A my w tym czasie tutaj troszeczkę im delikatnie. Okej. Już się zastanawiałem, czemu on ma zablokowaną. To czemu tutaj... Co tu się stało? Tego akurat nie poznaję, szczerze mówiąc. Nie poznaję tego. Więc niech mi ktoś pomoże w obronie, bo to jest całkiem ciężkie. Proszę. Dobra, czekaj, trafię? Trafię, nice. Więc delikatnie na 48 HP żem wyklaczował. Całkiem dobrze to wygląda. Tutaj bęk, ten siedzi, nice. Czemu oni mają to wybronione? Tego nie wiem. Ale mam nadzieję, że za dużo to jeszcze im nie wybroni. Dobra, ja się pochowam, porzucam im. Tutaj bęk. Jeszcze im rzucę raz, dwa. O nie, ten się zdążyło zablokować. Ale mam nadzieję, że oni już tam docisną. Dobra, nie wiem, ci jakby w ogóle damage'a nie robią, więc zakładam, że nasi sobie poradzą. Dobrze, jest dobrze. Kolejny raz napad, więc może jeszcze raz wezmę Dynamike'a, bo się całkiem nieźle grało. Widzę, że teraz tu szybko, tak w sensie wszystko sprawniej przebiega, bo kiedyś z tego co pamiętam, w sensie jeszcze były te rankedy, kiedy jeszcze odchodziłem, nie? Bo to ja grałem naprawdę sporo wtedy, z 5 lat temu prowadziłem content z tej gry i pamiętam, że kupowałem wszystkie karnety zadymiarskie przez pierwsze tam 10, tam 12 sezonów. Okej, to ciekawe. Ten, co robisz, ziomek? Okej. Daj mi po prostu uciec od ciebie. Czy siądzie? Tak, nice, zabiłem go. Więc to wygląda bardzo dobrze. Niech zejdzie ta blokada. I bardzo dobrze, napierdzielamy. Nie! Boże, rzuciłem superkę, jak była ta blokada żółta. To chyba nie najlepiej. Ale jak to wyczuć? Kiedy ona się pojawia? Tego, kurde, nie za bardzo wiem. I nie wiem, czy jestem w stanie to wyczuć. Dobra, tutaj idzie. Nice. Czy to wystarczy? Nice, Boże, ej, ciągle, ciągle mam ten dryk, nie? Bo na Dynamike'iem nie można po prostu spamować tego guzika. Tylko trzeba z wyczuciem jakby myśleć o dwa kroki do przodu, kiedy przeciwnik do niego pójdzie. Dobra, uleczył mnie ziomek, więc dobiłem tą wieżę, mega nice. Brązowy 2. Nie wiem, jaka jest maksymalna liga, ale chętnie się dowiem. Jak nam tak łatwo weszło, zajęło wyjście z brąza, to myślę, że całkiem szybko pójdzie Wbicie, pewnie zakładam, że jakiś silver, później jakieś goldzik i później jakieś platynki, coś w tym stylu się zaczynają. Knockout teraz wybraliśmy, ale ja wezmę Dynamike'a, bo mi się nim dobrze grało. Boże, ile mam zadymiarzy nieodblokowanych, ty. Chyba że oni są jacyś zablokowani. Tych to ja w ogóle nie znam. Jakieś Gigi, Pierce, Kaze, Kenji. To ja pierwszy raz widzę ich na oczy. Ziggy, Ali, Finks, Oli, Juju. Nie mam pojęcia, co to jest. Całkiem sprawnie dochodzili nowi zadymiarze do gry, nie? Swego czasu, ale no skończyłem zdecydowanie nadrabiać, kiedy przestałem w to grać. Dobra, brąz dwójka, zobaczmy, czy tutaj poziom jest znacznie wyższy, czy znacznie bardziej ogarniają. Dobra, a to, bo to knockout, kurde, to ja po co się tak wychylam? Przecież to jest ten tryb, gdzie się ma jedno życie. Zapomniałem, że to nie jest napad. I czemu mój Surge tak średnio sobie radzi? Dobra, w końcu się obudził. Akurat w takim momencie, że jeszcze można to zaakceptować. Proszę, zabij tego. Jak on to zrobi? O Jezu, beznadzieja. Beznadzieja! Widzę, że muszę wykierować. Brąz dwójka i już zdecydowanie mocniejsi przeciwnicy, nie? Proszę. Nie złapał, Boże, myślałem, że on się cofnie. Aha, widzę, że z tego, że tak średnio mi poszło. Ty, bo to mi zadaje HP! Help. Dobra, straciliśmy jednego. Jeszcze. Mi by się przydało delikatnie uleczyć. A mój ziomek tak chyba średnio go obchodzi HP. Dobra, udało mi się tą superkę zniszczyć. Coś zadam, mam teraz swoją. Więc nieźle. Dobra, musimy trochę poczekać najwyraźniej. Oni kampią u siebie. My u siebie. Zniszczyłem im krzaka, czy kogoś trafiłem? Tak niezbyt. To trochę słabo. Boże, on ma ten duży zasięg tym tikiem, nie? To jest takie wkurzające. Dobra, go trafiłem, nice. Tego też trafię? Nie? Ale tego trafię, nice, dobra. Jest robiony comeback, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Więc to jest chyba mój pierwszy raz grając rankedy, nie no, bo jak miałem brąza trójkę, zakładam, że niżej nie ma. Nic nie trafiłem, szkoda. Ta ściana teraz tutaj by się chyba trochę przydała. Tutaj można ładnie rzucić, ładnie, ładnie, ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, nice, został tylko Tick i Maloa. Więc zrobiliśmy udany comeback, bardzo dobrze. I co my tutaj mamy? Jakiś karnet pro. Coś odbieram. Czy to jest postać, czy to jest skin? Tygrysi Leon. O Boże, Leon. Kiedyś był moim marzeniem, pamiętam to. Mam jeszcze w sklepie jakieś za darmo rzeczy, których nie odebrałem, to ciekawe. Ale promocje są na te skiny, ty. Coś muszę kupić. Serenadowego Poco. To jest ostra promocja. To jest ostra promocja walentynkowa, to mi się podoba. Co mi teraz z tych gemów, nie? Kiedy ja nie ogarniam, co się dzieje w tej grze. Dobra, słuchajcie, jeszcze raz odpalam ten tryb śmieszny z bombonierkami. W tym odcinku dobijamy do 26 100 pucharków i zobaczymy, jak on się przyjmie, czy dacie mi jakieś tipy, od czego zacząć i co robić dalej. Bardzo chętnie wszystkich posłucham. Dobra, już jestem gotowy. Nice. Czy to siedzi? Siedzi.
Bang. Czy to też siedzi? Niezbyt. Ale tego siądzie, proszę. Nice, Boże, ale jestem w to dobry, ty serio. Ja mam taki umysł taki pasujący do tej gry. Jak to nie wybuchło w niego? Nie, nie trafiłem. Ja pierdzielę, nie zebrałem tej bombonierki. Tylko i wyłącznie dlatego się wywaliłem. Dobra, teraz ją biorę. I bęk. Drugi raz się wywalam. Ej, to straszne. Dobra, tutaj muszę iść zdecydowanie zawsze w inną stronę niż oni. Dobra, proszę. Nice. Muszę zdecydowanie odpłacić swoje grzechy. Bęk. Czy to siądzie? Nice, dobra. 6-2, klasa. W ogóle 12 pucharków z tego, co widziałem. Nie, teraz 8 dostaliśmy. Ale z jakiegoś innego trybu dostałem chyba... A dostałem 13! A za co to? Może jakieś dodatkowe są? Nie wiem. Dobra, jeszcze dropa dostałem. To jeszcze walimy laścika. Muszę odkryć, za co się dostaje te dodatkowe pucharki. A nie da się ukryć, że idzie to naprawdę szybko. Boże, czemu mój ziomek ma jakąś taką słabą postać, że ona ma tylko 2600 HP? Dobra, już mam dwa fragi, tak więc mówię wam. To będzie całkiem szybkie, podejrzewam. Tutaj bęk. O proszę! Nie, dobra, dobra, <laughs> jestem najlepszy w tą grę. I cyk. Jest 5-0, tak jest. I czy ten się da złapać? Nie da się. Ale to jest chyba pograne. O, nie trafiłem! Nie trafiłem w nieruchomego, ale szybki mecz, tak? O, i nadal nie sprawdziłem, za co te pucharki. No ale dobra, to już mój problem. Ile tych dropów? Ty, już czwarty, co jest? Znaczy wszystkie rzadkie, tylko jeden bardzo rzadki był. Ale za co te dropy, ty? Czemu tyle ich? Kiedy one się skończą? Dobra, w sumie nie narzekam. Nie, lepiej niech się nie kończą. Ale jakbym dostał jakiś legendarny, to bym się ucieszył. Nie mam pojęcia, skąd ich tyle dostałem, szczerze. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy do odebrania? Hiperdoładowanie. To dobrze? A, to jest to hiperdoładowanie, dobra. I mam jakieś 13 rzeczy stąd do odebrania, więc jakbym dostał legendarnego dropa, to by było całkiem fajnie. O, mityczny, to całkiem dobrze chyba. Ale emotkę dostaję, dobra. Nie skomentuję. To jest co? Jakiś jeszcze lepszy drop. W sensie nie wiem, czy on jest lepszy, ale epicki. 200 monet, więc chyba nie jest lepszy. Mega box, ile? Okej. To chyba nowa postać, tak zakładam. Tylko czemu są dwie to postacie? To ja tego megaboxa otworzyłem w ogóle? Teraz jakiegoś innego zadymiarza mogę robić. Nie wiem, RT. Ten wygląda jak 8-bit trochę. O, 9 z megaboxa, dobra, nie mam pytań, nie? Kiedyś to mi się podjarał, a teraz nawet nic nowego nie dostaliśmy. Więc to dosyć ciekawe. Dobra, w takim razie dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Liczę na pozytywny odbiór tego i dajcie znać, co powinienem grać, żeby wrócić do tej gry na jak najlepszym stylu. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, jeśli ten filmik wam się podobał. Podbijcie ten filmik, żeby się wyświetlał szerzej. No i pozdrowionki serdeczne, trzymajcie się i cześć!